Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. E, bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Marvel Heroes dwa tysiące szesnaście, niestety nie dwa tysiące siedemnaście. Ten koleś nazywa się Spiderman. Jesteśmy tutaj dlatego, że e, chyba trwa, chyba w tym momencie trwa jakiś mini event związany z wyjściem nowego filmu. E, tym razem Sony, e, to jest Spider-Man Homecoming, który niejako mniej lub bardziej wpisuje się, aczkolwiek niekoniecznie w filmowe uniwersum Marvela. E, Z tego gościa już schodzimy, dlatego że ja go nie mam odblokowanego e, i Spiderman nie jest moim ulubieńcem, więc to nie jest coś, co chcę odblokować, chociaż on jest tym najpopularniejszym bohaterem, e, komiksowym bo- bohaterem Marvela, bo jeżeli chodzi o filmowe uniwersum, no to jest różnie, nie? Jak tam ludzie mają swoich ulubieńców, trudno przebić Downey Juniora, ale oczywiście każdy ma tam jakieś swoje własne, prywatne preferencje. Jeżeli chodzi o Spidermana, to, to, to wydaje mi się, że ludzie bardzo pozytywnie odebrali tego nowego, młodego Spidey'ego. Z drugiej strony nie rzucił on na kolana jeszcze publiczności tak, jakby mógł albo jakby powinien. Z drugiej strony Spider-Man jest, tym, jest tą taką odpowiedzią na popularność, gigantyczną popularność Batmana w, w D C. A więc to jest jeden z najlepiej sprzedających się komiksów na świecie, zaraz za Batmanem. <clears throat> Wydaje mi się, że wyprzedza Supermana, pomimo tego, że Superman jest oczywiście bardziej rozpoznawalny niż Spider-Man i no i, i to jest to starcie tych tytanów. Oczywiście wiadomo, że Batman wygrywa, ale no Spider-Man to, to jednak też jest potęga, nie? To, to, to cała marka się utrzymywała przez długi czas tylko dlatego, że Spider-Man się dobrze sprzedawał. Luknijmy, czy ma jakieś fajne nowe kostiumy związane z, związane z filmem. No, no ładuj się na kolankach, Grażynko. Ładuj się i zasypiaj. Czekajcie, ja mogę wyciągnąć to spod ciebie kabelek? Tak. <clears throat> Został nam ten Iceman, którego przeglądaliśmy na ostatnim nagraniu i do ostatniego nagrania za chwilę będę wracał jakby tematycznie, więc jak ktoś nie widział, to, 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 to polecam się cofnąć. W zeszłym tygodniu było, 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 jest dalej na YouTubie, jeżeli mi nikt nic nie usunął. E, Superior, e, bla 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 i tu powinien być Spider-Man Civil War Movie Costium, czyli nie widzę, żeby był nowy kostium, z tym, że nowy kostium jest e, bardzo zbliżony do tego, co było w Civil War i... Mm, Classic Costume. No, no chyba nie ma nowego, ale też nie wiem, czy w ogóle będzie nowy. Co prowadzi do tej batalii prawnej, o której wspominałem na poprzednim nagraniu, że zostaje usunięta Fantastyczna Czwórka, dlatego że Fox gryzie się z Marvelem. Sony dogaduje się z Marvelem znacznie lepiej, ale jeżeli pamiętacie, każdy ostatni film Marvela, który wychodził, ten duży, dostawał swój event z jedną taką mniej lub bardziej krótką misją, która tam sprawiała, że Mogliśmy się przez chwilę poczuć, jakbyśmy brali w tym filmie udział. Jeżeli chodzi o Spidermana, wydaje mi się, że czegoś takiego nie ma. Zaraz tą informację sobie zweryfikuję. Przeskoczmy może na, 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 na jest Captain Marvel, bo... No bo tak, dropią rzeczy takie jak, jak, jak to, web shooters, które są opisane w ten sposób, że collect this to purchase Spider-Man Homecoming exclusive items from, from Clea. Czyli się nawet nie kryją z tym, że to jest związane z tym wychodzącym filmem i że będą z tym filmem związane rzeczy. Ale to wciąż nie jest Marvel Uniwersum filmowy w pełni, to nie jest Disney Marvel, tylko to jest Sony ym, z błogosławieństwem Disney Marvela. Więc możliwe, możliwe, że brakuje je, w tej, w tej, w tym całym zagraniu kotem zjeżdża z kolan. Brakuje tego, żeby pojechać po bandzie i pozwolić, no nie ma tu, nie widzę, żeby tu było coś nowego, eventowego. Czyli możliwe, że z tego nowego filmu nie ma tego fragmentu yy, z misją w tej grze. Albo jeszcze nie ma, bo w tym momencie, kiedy nagrywam te słowa, wydaje mi się, że Homecoming jeszcze nie miał swojej premiery. Może się mylę, może ta premiera miała miejsce w miniony weekend w Ameryce, a do mnie po prostu informacja ta nie dotarła, ale wydaje mi się, że to jest na dniach, z tym, że jeszcze nie. Yy, więc zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Zresztą to będzie starcie tytanów, bo w chwili obecnej na box office dominuje Wonder Woman. Yy, dominuje zasłużenie, bo jest to dobry film, z drugiej strony dominuje troszkę prześmiewczo zasłużenie, bo jest to kopiuj wklej scenariusza z Kapitana Ameryki First Avenger, tego pierwszego Kapitana Ameryki, który mi się nie podobał. Yy, więc yy, Wonder Woman, wzi- to znaczy D C Warner Brothers wzięło scenariusz od Marvel Disney, naprawili ten scenariusz kilkoma cytatami z głównie piątego, szóstego epizodu Gwiezdnych Wojen. E, te zagrania, wiecie, Ares i ten, dobra, nie będę nic zdradzał. E, no, ale, ale to ewidentnie śmierdzi o Gwiezdnymi Wojnami i naprawili ten scenariusz na tyle, że z filmu moim zdaniem raczej nieudanego marvelowskiego, którym był w kinowej wersji e, Kapitan Ameryka First Avenger, tam pierwszy Avenger, e, zrobili naprawdę, naprawdę świetny Wonder Woman. <clears throat> Wersja reżyserska Kapitana Ameryki jest świetna, moim zdaniem wciąż jest troszkę gorsza niż Wonder Woman, więc ja. No i, no i, no i teraz będzie wychodził Spider-Man, który jeżeli wierzyć doniesieniom... Co się stało z jej sz-, szmaticzkiem? Nie wiem, to było weird. Jeżeli wierzyć doniesieniom e, testowych widzów, których miał Marvel, Spider-Man jest... Marvel, właściwie Sony. E, Spider-Man jest dobrym filmem. Homecoming to jest udany film. I będzie starcie tych tytanów. Czy Wonder Woman, która wraca do łask zarówno komiksowo, jak i, i filmowo, bo, bo jest, i e, wyciąga z gruzów właściwie z tego szamba, w którym utonęło D C Movie Universe i moim zdaniem bardzo nieudane do tej pory, to Wonder Woman jest jedyną jaśnie, jaśniejącą gwiazdą na, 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 na nieboskłonie.
I kontra Spiderman, który jest niby obok Marvelowskiego uniwersum, bo on nie do końca jest tym filmowym uniwersum Marvela, ale, ale wszyscy go będą traktowali jako tą pełnoprawną część. Więc, więc będziemy w takiej sytuacji, w której to będzie traktowane praktycznie, jakby to było starcie na równych prawach Spidermana z Wonder Woman. W tym momencie Spiderman jest troszkę bardziej popularną, jeżeli chodzi o komiks postacią. Jeżeli chodzi o filmy, no trudno stwierdzić, no bo Wonder Woman ma ogromne, co ja robię? Ogromne wsparcie tego, że jest to pierwszy film nowej generacji, gdzie główna bohaterka, no, nie, nie mamy filmu o, o kolejnym superbohaterze, tylko wreszcie o superbohaterce. Więc yy, Wonder Woman miała bardzo dobrą, bardzo świetną prasę przez bardzo długi czas. Jak ten film wychodził, to ja się nie spodziewałem, że będzie tak dobry, jak był. Głównie dlatego, że każdy film D C, który wychodził, był opisywany jako no, krytycy się mylą, ten film jest naprawdę dobry i jest świetny i jest na poziomie najlepszych filmów Marvela. Idź do kina, to zobaczysz. Szedłem do kina i stwierdzałem, że widziałem gówno. Jeszcze za to gówno zapłaciłem, nie? Więc tak. Ale takie były recenzje na, na sieci, fanboye D C z, za każdym razem mówili, że nie, że poprzednie filmy były kiepskie, ale ten jest wreszcie dobry, że Man of Steel, czy jak on się tam nazywał, Superman był ujowy, ale B V S jest naprawdę dobrym filmem, pójdź zobaczysz. No i później był Suicide Squad. No, Man of Steel był beznadziejny i B V S również był beznadziejny, przy, przyznajemy, okłamaliśmy was. Ale Suicide Squad jest naprawdę świetny i, i, i D C M U rusza z kopyta. Idziecie do kina i stwierdzacie, że eee, znaczy Suicide Squad dużo lepszy niż tamte dwa filmy, ale to wciąż nie był wybitny film i ogólnie teges, nie? Taki, powiedziałbym, że na, na warunki M C U to był, był taki przeciętniak, który, który no, no, przeciętniak co najwyżej, o. <clears throat> Jeden z tych słabszych filmów Marvela może iść w szranki z Suicide Squadem i go zrejpić po, po, po te <clears throat> sensie. No, a Wonder Woman wreszcie jestem w stanie się podpisać pod tym stwierdzeniem, że poprzednie filmy były ujowe, ale ten jest dobry, bo faktycznie ten jest dobry. I, i ten dobry film teraz idzie na czołówkę ze Spider-Manem, który ma swoją wyrobioną markę i wszyscy patrzą na niego również podejrzliwie, bo to jest reboot Spidermana za rebootem. Pamiętacie ten film z Tobey Maguire'em? Nie, jeszcze się nie zdążył zestarzeć, kiedy zrobili reboot z Andy Garfieldem, który pierwszy był bardzo dobrze odebrany, mi się aż tak nie podobał. Drugi był, no, nieudany, ale, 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 ale to była świeża sprawa, to dopiero co? Kurczę, nałkam się powietrza i, i, i muszę pauzę robić. To była na tyle świeża sprawa, że trzecim filmem ten, tą serię z Andy Garfieldem dało się wybronić. Ale jako że Sony zaczęło się z Marvelem e, dogadywać, to skasowali z licznika trójkę Spidermana i uznali, że lepiej będzie zrobić reboota tak, żeby pasował do M C U, niż wymyśleć, jak wpasować ten film, e, tą serię do, do, do M C U. Łatwiej będzie to zacząć od zera. I faktycznie e, ten nowy mm, Spider-Man, Tom Holland bodajże go gra, tego nowego. E, Jak patrzyłem na niego wcześniej, to mi absolutnie nie pasował. Jak go zobaczyłem w, w filmie właśnie w Civil War, to stwierdziłem, że okej, wreszcie kumam, dlaczego oni tego gościa wybrali. Podoba mi się on do tej roli, jest okej, nie mam na co narzekać. Yy, no i mam nadzieję, że Spider-Man będzie bardzo dobrym filmem. Yy, za, za niedługo się wybieram do kina ze znajomymi. Jak tylko film wyjdzie, to wtedy będzie można się na niego rzucić. I liczę, że będzie naprawdę mocne to starcie tytanów, że Spider-Man będzie co najmniej równie dobry jak Wonder Woman, bo chcę zobaczyć, jak reaguje publiczność na kolejny świetny bądź dobry film z D C U kontra pierwszy dobry film z D C M U. Tak, D C M U, D C M U. <clears throat> I to może być bardzo ciekawe, bo to pokazuje, pokaże, jeżeli, jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce oczywiście, jakie jest zaufanie do marki, jakie jest zaufanie do producenta, jakie jest zaufanie do, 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 do konkretnych bohaterów. Na kilku różnych płaszczyznach ta bitwa się rozegra i, i wiem, że obie strony, jeżeli chodzi o finanse, będą wygrane. Jedna strona bardziej, druga strona mniej. E, największym wygranym jak dla mnie tutaj, niezależnie od wyniku, będzie Sony, które zrobi hajs na, na tym, że Marvel wypracował markę w ostatnich latach, wypracował M C U, i drugim wygranym będzie, jeżeli to będzie dobry film, drugim wygranym będą widzowie. A potem, no potem zobaczymy, jakie będą statystyki, jakie będą e, wyniki finansowe, czy Spider-Man rozłoży Wonder Woman, czy Wonder Woman e, będzie jednak tym dominującym filmem e, tego kwartału, jeżeli chodzi o superbohaterów. No, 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 sytuacja jest piękna, sytuacja jest rozwojowa, sytuacja jest bitewnie bardzo, ba-, bardzo ładnie przedstawiona, więc mm, to jest walka, którą, którą chciałbym zobaczyć na ringu wręcz w Kisielu, ale tak jest. E, to znaczy nie, że to... Nie, pomyślałem przez chwilę teraz o Spider-Manie i to było... Mogliby nagrać Spider-Gwen, to wtedy ten mój tekst zabrzmiałby bardzo dobrze, a tak to zabrzmiał bardzo źle. I czemu ja to powiedziałem na głos? Whatever. E, dobra, jedziemy z, za, zabić Sinistera, czy kogo my tu mamy, to jest chyba e, Mandarin. O, myślałem, że to jest Sinister. A tak, bo ten Sinis-, Mandarin w tej gierce wygląda całkowicie niż Mandarin, którego ja kojarzę z komiksu i z tym bardziej z filmu. Ech, ten mandaryn filmowy był, no, no, ja rozumiem, to było fajnie rozegrane, to był fajny patent, ale, ale i tak mi się nie podobał. To był trzeci Iron Man? Tak, trzeci Iron Man. Nie, ten patent z mandarynem w trzecim Iron Manie był świetny, z tym, że no, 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 troszkę przekombinowany i kil-, kilka innych patentów sprawiło, że ten film... No, ten film nie.
Ale co ja się tam znam, ja tu tylko jestem fanboyem, ja, ja się nie znam. O, chodź, ubij go, tak. Bum! Za chwilę trzeba będzie przestać ca cały ten sprzęt dropiący rozwalać i zacząć go podnosić, bo niedługo będzie mi syfny sprzęt dropił lepszy niż to, co ja mam na sobie. No a, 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 a ale... Mhm. Bum. Tak więc, jeżeli ktoś jeszcze na Wonder Woman nie był, polecam się wybrać do kina. I również polecam się wybrać do kina na Spidermana, który niedługo w tych kinach się pojawi, bo o, tak jak mówię, jeżeli y, gonicie za tym, co się dzieje, oglądacie te filmy w miarę na bieżąco, to też widzicie tą metagrę między studiami i pomysły, które się pojawiają i pomysły, które są przekazywane od jednego filmu do drugiego. Na przykład coś, co właściwie wszystko, co było w Wonder Woman, było jumane od, od Kapitana Ameryki, ale coś, co chciałbym, żeby Marvel zaiwanił, żeby zrobili te notatki z Wonder Woman i, i po prostu zrobili kopiuj wklej tego z kolei z Wonder Woman, to jest coś, co się nazywa, zaraz żebym nie pokręcił. Ha, jeżeli spojrzycie na, jako że nie pamiętam nazwy, to opiszę, o co mi chodzi, będziecie wiedzieli. Jeżeli spojrzycie na filmy Marvela, one są takie dość mm, jednolite kolorystycznie. Są szare miasta, zielone dżungle i ogólnie to jest takie, że widzicie ten czysty, biały kolor. Jeżeli chodzi o Wonder Woman, to było mnóstwo takich klasycznie hollywoodzkich nazw, bo mi się to kojarzy tylko i wyłącznie z tymi takimi malowanymi hollywoodzkimi filmami. Malowanymi, nie wiem dlaczego to określenie mi się teraz skojarzyło, ale pasuje. Było mnóstwo tych takich filtrów kolorystycznych. Jak ona zaczynała się tam klepać, to wchodziły te żółte, przechodzące w pomarańczowe, przechodzące w czerwone, te, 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 te takie blanki na, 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 na obraz jakby przechodził przez kolor, kolejne stadia kolorystyczne. Potem to przechodziło właśnie przez, szybko przez fiolet w niebieski i te kolory były takie bardzo żywe, bardzo, e, bardzo wyraziste, coś czego w filmach Marvela nie ma i coś czego w filmach Marvela mi bardzo brakuje. Oni się tam starają trzymać cały czas równomiernie taki zimny, suchy, realistyczny obraz, co nie wygląda dobrze moim zdaniem i nie wiem w ogóle, kto wpadł na ten pomysł. Znaczy, czasami to kopie bardzo mocno. W momencie, kiedy Doktor Strange zaczyna mieć te swoje magiczne wizje i te kolory zaczynają się zmieniać, to robi ogromne wrażenie. Ale żal marnować N filmów, żeby w jednym filmie przez parę minut zrobić efekt. To nie działa w ten sposób. To nie jest fabuła, którą ludzie zapamiętują. To jest efekt wizualny, który jest budowany gradualnie. Jak się kończy film, to ludzie zapominają, jakie efekty były w poprzednich filmach. Nie? To, to, to nie działa w ten sposób. Więc pod tym względem e, D C sobie radzi dużo lepiej. I w swoich poprzednich filmach też sobie radził w tej kwestii dużo lepiej. Yy, może nie tak jak w Wonder Woman, ale zauważalnie lepiej sobie radzili niż Marvel. Do tego można dorzucić, że poprzednie filmy były na tyle syfiaste, że człowiek po prostu nie zwracał uwagi na filtry ko- kolorystyczne, bo niezależnie przez jaki filtr kolorystyczny puścicie gówno, to wciąż będzie gówno. E, A przy Wonder Woman to człowiek się zaczyna rozwodzić i zastanawiać się nad wszystkimi aspektami fajnymi w tym filmie. Więc nie, nie, nie będę ukrywał, że w pewnym momencie to było takie uuu, i te barwy, i te kolory, jak, jak ładnie tam teraz rzucę, nie będę rzucał na... No dobra, nie rzucę, nie będę właśnie rzucał nazwą miejsca, w którym się bohaterowie bili, ale bohaterowie się nasi bili w jakimś, w, w tym, w tym właśnie Wonder Woman, w różnych dziwnych, fajnych miejscach, które te dokładnie te, te, te same miejsca, te same nazwy, nazwijmy to na przykład, to nie chodzi o parking, ale, ale możemy powiedzieć parking. Jakby akcja się działa na parkingu, to no, no, no akcja mogła się dziać i w jednym, i w drugim filmie na parkingu i parkingi na przestrzeni lat wyglądały podobnie, więc parking z pierwszej wojny światowej, parking z drugiej wojny światowej i parking z roku dwa tysiące szesnastego wygląda tak samo, mniej lub bardziej, wiecie, jest ulica, są szare budynki i tak dalej, gdzie jak Wonder Woman się zaczęła na tym cudzysłów parkingu klepać, to to wygląda wow, jakie fajne efekty, jak to ładnie wygląda. A jak przejrzycie te, te wcześniejsze filmy Marvela, to było tak, bitwy, walki są super, ale jest szaro, szaro, szaro. Więc Wonder Woman poszła w tym kierunku dużo do przodu i wygląda to lepiej i mam nadzieję, że Marvel, podobnie jak wcześniej D C robiło notatki z tego, co robiło Marvel, tak teraz Marvel robił notatki z tego, co robi D C i po prostu zrobili, w tej kwestii mogą zrobić kopiuj wklej. Absolutnie mi nie przeszkadza i tak jedni, drudzy łoją od siebie pomysły, więc jak najbardziej mogą to zrobić. Jak dla mnie mogą wziąć wszystkie te stare filmy i niedługo je wydać <clears throat> w wersji poprawionej, specjalna edycja Blu-ray, e, wersje reżyserskie dopieszczone z brakującymi scenami i tak dalej, i tak dalej. E, poprawić parę rzeczy z e, Kapitana Ameryki dwójki, fu, Ironmana dwójki, Ironmana trójki, to będzie się w ogóle super wtedy oglądało. E, i dodać te filtry kolorystyczne, bo to się da zrobić teraz w postprodukcji. Ja mogę ten film wziąć, wrzucić do After Effects albo do Adobe Premiere i sam to zrobić, ale mi się nie chce. Za dużo roboty i nie płacą mi za to. I mogą to wydać w wersji barwnej Blu-ray. Pójdę kupię, bo i tak muszę kupić wszystkie i postawić ładnie na półce, żeby wyglądały ślicznie, więc to jest coś, co mnie dopiero czeka. Dobra, proszę Państwa, jak widzicie, nie ma nic super nowego związanego z Spider-Manem. Może na dniach się będzie pojawiało. Jeżeli będzie się pojawiało, to dogram z tego specjalny odcinek dodatkowy albo w tygodniu, albo się pojawi za tydzień. A jak nie, to do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę i hej! Jakoś tak niemrawo machnąłem głową tym razem. Zarąbiastą ma tą fryzurę. Ja, chcia, ja chciałbym mieć taki fryz, jak ona ma, tak żeby te włosy mi same starczały tak bez żelów do góry. Tak wow!